Dzień dobry, Jacek Badura, Renault ALCAR Olsztyn. Dziś do zaprezentowania mam nowe Renault KANGOO VAN. Jest to samochód miejski z silnikami diesla oraz benzynowym. Mamy tutaj w benzynie 100 koni oraz 130, a z silnikiem diesla 75 i 95 koni. Teraz zaprezentuję Państwu kilka opcji samochodu. Zapraszam. Nowe Renault Kangoo otrzymało tytuł Van of the Year 2022. Jest to van miejski, którym możemy zamówić silniki benzynowe oraz diesla. W benzynie mamy 100 lub 130 koni, jeżeli chodzi o diesla 75 lub 95 koni. Jest to w stosunku do poprzednika samochód lepiej wyciszony i lepiej wykonany. Możemy zamówić w nim full światła LEDowe, gdy będzie nam w nocy bardzo rozświetlało jezdnię. W środku zerkniemy, pokażę Państwu kokpit. Opcjonalnie możemy dobrać, tak jak w tym samochodzie, nawigację, czujniki parkowania przód i tył oraz kamerę cofania. Samochód posiada funkcję Open Sesame. Co to oznacza? Oznacza to, że możemy sobie powiększyć przestrzeń ładunkową samochodu. Otwieramy tutaj drzwi z jednej i z drugiej strony. Chwytamy tutaj za wajchę. Tak. Możemy położyć ten fotel, wyjmujemy zagłówek, chowamy go sobie pod fotel.
Kładziemy fotel, przesuwamy i proszę zobaczyć, w jak prosty sposób powiększamy sobie tą przestrzeń ładunkową, która teraz w tej chwili może mieć aż do 3,9 metra sześciennego. Zapraszam do obejrzenia środka. Po więcej informacji zapraszam do nas do salonu w Olsztynie przy ulicy Lubelskiej 39A. Jeżeli chcielibyście Państwo otrzymać ofertę, zapraszam do kontaktu.